Na Szpakowskich Wspólnikach, jest z nami Maciek.
Siema.
Maciek, że tak powiem, jest nieobecny.
Siema, siema.
Jest z nami na Discordzie, ale nie ma go w grze, ponieważ się zepsuło, że tak powiem. I coś się stało, że najpierw ja nie mogłem do Maćka, później on do mnie.
Tak.
Więc no.
Tak.
Ale poradzimy sobie.
Tak. Jak coś, to masz 16 odcinek.
Okej, no właśnie, miałem się pytać. 16 odcinek, jest dobrze. No, pierwszy w tym miesiącu chyba, jak się nie mylę. No tak, bo kwiecień jest piąty. To chyba pierwszy, no. Więc no.
O. Forma mutant. O.
Dzisiaj powozimy sobie wapno.
Ja jestem w tle. Ja się tutaj chwilę pogrzebię.
Tak.
Bo nie chce nam się już grzebać tym. Ja pokończyć to, co ja zacząłem. Czyli będziesz chciał.
Mhm.
Pamiętaj te 2,5 metra na początku szyszki.
Tak, wiem. 2,5?
Nie?
W sensie, że całym, tak?
Jak będziesz chciał robił, mam 12 metrów. To wszystko, nie? Czy jest? No to metrów to ci nie wyjdzie, musisz robić połówką. A, to półtora, sorry, nie 2,5, co ja mówię.
Połówką, dobra.
No, chodziło mi o półtora.
Czyli muszę zacząć połówką, dobra. Jezus, jak jakiś pies za mną drze mordę.
No.
W farmingu.
No pies tu jest obok sąsiada, tam nie wiem, tam płotu nie ma, on żre jak nie wiem co.
Człowieku, nie idzie wytrzymać, ja mam... Przecież mnie nie słychać tylko tego psa.
To trudno.
No, trochę ładowarkę mam zaletką do wapna, no ale... Jak widzicie. No, ale wracając, dzisiaj wapno, gruberowanie i siewy rzepaku. Więc no.
O tak, zdążysz wszystko zrobić na odcinku, będzie wpyta.
Nie, pozaczynam pewnie. Trochę pogruberuję, trochę posieję, a później dokończę.
Tak, bo mieliśmy... To ty powiesz, ja mówić. Ja mówię, że ty powiesz, nie dowiem się.
Co mówisz?
Mówię, ja mam powiedzieć, czemu mieliśmy problemy, czy ty powiesz?
Możesz powiedzieć. W sensie najpierw ja miałem problemy z farmingiem, bo mi się nie włączał, a później to teraz ty dokończ.
Dobra, dobra. Dzięki za No i mądry Maciek stwierdził, że to naprawi, cofają wersję farminga.
Przerwało ci początek jak coś.
No a że ja to zrobię.
Nie wiem czemu, ale nie było cię słychać na początku, jak zaczynałeś. Skończyło się na mądry Maciek.
No to ja mówię. No. Okej, momencie idealnie. Także mądry Maciek stwierdził, że zrobi coś, czego to chciał sprawdzić, czyli osoby, które oglądają tę serię, wiedzą, że osoba, która gra na multi, ma zjebane wszystko i nic nie działa. Więc ten problem, bo no, Mateusz nie zapisał sobie na kompie z Szpakowa inną starą wersję, tylko podmienił, więc nie chciało nam się już czekać, że on to pobierze, więc po prostu ono robi beze mnie odcinek.
Tak.
Ja byłem w tle, który ogarniałem save'a, więc można powiedzieć, że ja zrobiłem coś przed nagrywkami, on robi w trakcie. O.
Dokładnie.
A jak się wkurzę, to będzie grzebałem i robiłem. Udało mi się generalnie już przenieść te najważniejsze pliki. Ty byś musiał mi tam wbić i pomalować. To można zrobić po moim odcinku kolejnym, bo u mnie kończymy żniwa i już nie będziemy mieli na żadnym polu ścieżek, więc to wtedy by pasowało i możemy grać na tamtej innej wersji mapy. Więc to postaramy się za dwa odcinki my to potrzebujemy. Nie na teraz, tylko za dwa odcinki do Mateusza.
Mhm. Po żniwach. Po żniwach.
A z tego co pan... Tak, no po żniwach, no. Przed... Kurna chata, źle zrobiliśmy. A dobra, już. Ciul. Najwyżej się to poprawi, bo też się jest rzepak, ale dobra, no to się najwyżej później te ścieżki w tym rzepaku doda i tyle.
A. No.
Zrobię jeszcze raz przejazdy. No to dobra, trudno, miesza to. No chyba, że nie zdąży dzisiaj, no to będziemy kombinować.
Znaczy, zacznę, to wiesz.
No to ja wtedy będę widział, jak ścieżki idą, o. Jak mi zaczniesz, to później pojadę z GPS-em.
O.
Dobra, to bez problemu.
No dobra.
To ścieżki to jest najmniejszy problem, bo GPS mi ustawi je, nie?
No tak.
No także tutaj to wtedy sobie ogarniemy. Ale ja tego, co ja pamiętam, a pamiętam mam czasami dobrą, czasami złą, ja nagrywałem odcinek bez Mateuszka jeden, więc teraz jest na odwrót. Znaczy ja wtedy Mateuszka w ogóle nie było ze mną, ja byłem sam, a teraz jest...
Wyrwało się.
Mówię, że ja już jeden ma...
materiał nagrywałem bez siebie, a teraz jest zmiana, że ja jestem na Discordzie, a ty w grze.
Tak.
Przerwało mnie czy nie? Bo teraz nie wiem.
Nie, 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 nie.
Przerwało znowu?
Nie, nie, nie.
To mnie nie stać, proszę mi to nie straszyć. No.
Ogólnie jakbyście się pytali, skąd ten pies ma tyle siły, żeby szczekać, to nie wiem. Bo chyba 60 jest cichsza od tego psa.
To jest pimpek od ziomka.
Mhm.
No. A ten pies, że tak japę, że ja czasami się zastanawiam, jakim to jest cudem, nie?
Ja mam głośność otoczenia wyłączoną i to słyszę.
Bo to musisz, bo to jest w ogóle całkiem inaczej chyba dodane z tego, co ja pamiętam. To tam jest troszeczkę ebane dodane.
A, okej.
Jak dobrze pamiętałem, to to było tak trochę inaczej ogarnięte.
Ej, bo ten. Ogólnie ja nie grywam w 25, nie? Ale może ty grywasz, nie wiem.
Ja właśnie sobie odpaliłem 25.
A, to ja mam taki problem, że w 25 mam 7 FPS-ów i nie idzie nic z tym zrobić.
No włączyłem właśnie.
Obojętnie na jakich ustawieniach graficznych. Po prostu tak jest. Cały czas mam zawalony shader cache. Mam wszystkie mody odinstalowane, cały czas mi wali błędami. Nie wiadomo od czego to, ale to nieważne. Ale widziałem chyba, że szpakowy na Steamie.
A gdzie masz 25? To zrób sobie tą.
Spójność plików zrobiłem.
No. Spójność pliku. To zrób jeszcze raz, bo to czasami się lubi bugować.
No to zrobię. Już nawet sobie kartę graficzną i w ogóle komputer podkręciłem. Bo mówię, czy on nie wyrabia, czy o co chodzi, no ale komputer ma małe zużycie, w sensie wiesz, normalne jest wszystko.
No, to... Nie no, to nie jest wina komputera.
No.
To też musi być, co z farmingiem też musiało ciebie stać.
Też mi się tak teraz wydaje.
Nie, to na pewno, to, żeby to była wina farminga, to jest... Nie, to jest wina farminga.
Tak.
Bo farming potrafi zrobić długi bugi.
A najlepsze jest to,
Zwłaszcza 25.
że raz wbiłem coś zobaczyć i miałem 25 FPS-ów. Mówię, jest super. Wyszłem, dodałem... Nie, wyszłem, weszłem na chwilę na save'a i od nowa mam 7 i od tamtego czasu mam znowu 7. A nic nie zmieniałem i nagle się pojawi...
No to coś tam mówię, że no wyszło do 25, no mów, dobra, powiem za chwilę.
I nagle mówię, że ten...
Nic nie robiłem. Miałem 7. Znaczy miałem 7, kombinowałem, żeby było więcej.
No.
Kiedyś weszłem, żeby bez kombinowania, nic nie robiłem. Miałem 25, wyszłem. Pograłem sobie chwilę, wyszłem. Zobaczyć. Wyszłem, no i na wieczór sobie włączyłem i znowu miałem 7, nie? I się poddałem, uznałem, że to bez sensu.
Nie wiem, ta 25 to jest trochę zbugowany farming, ale tak jak mówiłeś, no wyszło szpakowo.
Okej.
Więc można powiedzieć, że 25 już ma też szpakowo.
Dokładnie.
No ale my tam nie przejdziemy, musimy ją tą serię
Nie, nie, nie. Nie przejdziemy, bo ja mam 7 FPS w 25.
w końcu wytłuc. Było matko.
No a tu w 22. No widzicie, mam od 50 do 60 mi skacze, więc jest git. Bo mam włączone. Więc no.
No to na modach pewnie jeszcze w dużej ilości, nie?
No tak.
No. Kurde, muszę jakość w swoim monitorze nowym zmniejszyć, bo jest za jasne.
No jak się spojrzę w stronę gospy, to mi spada do 40, 45, 4.
Ja się teraz bawię. Się bawię, no. 40 odpalę piątkę.
Dobra. Zacznijmy gruberować.
Właśnie ja się nie mówię, nie?
No.
Ale się tak fajnie przerwało.
A, to nie wiem.
Chłopie, mnie nie ma na serwerze, ty decydujesz, co robisz dzisiaj.
No wiem.
Ja na swoim odcinku wiem, ludzie też pewnie. Dobra, mogę też popatrzeć. Kurna, ale mi się fajnie będzie budował na tym nowym monitorze. Jezus Maria.
O, no.
Nie dość, że jest fajnie duży, to będzie mi się tak zajebiście budować.
Ten, co wysłałeś, nie?
W sumie ten dom mi się tu podoba. No.
No.
To zdjęcie, no to jest mój.
No, no.
Cała zabawa.
Ja muszę sobie statyw kupić na dwa, bo mam dwa, ale tak go postawione, wiesz.
Dobra, tu bym miał wjazd. No ja właśnie kupię. Ja już widziałem na zdjęciu, nie?
No.
No, Jezus Maria, teraz sprzedawanie ciągników jest tak tragiczne. Tak jak to mam sprzedać?
A co sprzedajesz?
Dobra. No właśnie na taką mapę odpaliłem i
A, okej.
testuję. Po prostu to jest bawię się, to sprawdzić, jak to działa, nie?
Mhm.
25, bo tak człowiek.
Człowiek zbytnio nie miał z nim do czynienia, wcześniej ja nie miałem.
No ja mam 25 godzin przegrany, to wiesz. W 25.
Powiem, że to i tak jest dużo.
A, okej.
Znaczy ja mam 30, nie? Ale ja ostatnio trochę więcej zacząłem grać, bo ziomkę pomagałem mu na serwerze, nie?
Mhm. Nie, to ja to zrobiłem w grudniu.
No ale tak to bym miał...
Ja to 25 godzin zrobiłem w grudniu, a teraz może z pół godziny. Mam wszystkiego. Od grudnia. No, wiesz co? Chyba siewów dzisiaj nie zrobię. Odpuszczę sobie. Bo to już za długo wyjdzie i
W sumie ci powiem, że to może i lepiej.
więcej gruberowania sobie zrobię.
O, no. Bo dzisiaj tak usiadłem, tak popatrzyłem, jakieś kurna ciekawe mody jeszcze do 25. Ja sprawdzę, co to jest.
A. Spoko, spoko. W ogóle dawno nic nie nagrywałem. Ostatni raz z tobą. Osady w ogóle ostatnio nie włączałem, nie, no.
Tak.
Ostatni raz nie wiem, kiedy grałem. Muszę coś zmontować, bo mam filmy jeszcze.
Ja zacząłem sobie serię na osadzie robić na...
W ogóle filmy do zmontowania mam jeszcze z grudnia.
Lokalne to jest? Naprawdę? 25 mi chyba za... Aha, dobra.
Z 25. Więc no.
I tak nie jest źle jak na ciebie.
No. Ale tylko 25, resztę mam prawie na bieżąco. A to u mnie tak jest, że na przykład mam taki miesiąc, że mam fazę na nagrywanie i nagram, nie wiem, z 3, dobra, może nie z 30, ale z 15 odcinków, a później mi się nie chce grać w ogóle i sobie tylko montuję i miniaturki robię.
No to ja tam systematycznie.
To na bieżąco, ale...
No to co, u mnie kończymy żniwa pewnie, nie? Bo ja to sobie... No, ja u mnie żniwa będziemy kończyć pewnie.
Tak. Chyba tak. Jak chcesz.
Bo ja mam jedno pole do skoszenia, aż takie małe. No i sobie. No ja, bo ja chciałem gnojowice i żniwa. I to by był taki cel.
Mhm.
Ty, to też się nie zaczynasz, nie?
Nie.
No to git, no to możemy na moim odcinku następny, jak go będziemy nagrywać, tam nie wiem kiedy. Ja mam pierwsze zmiany, jak coś, więc
Okej.
jakby ci kiedyś tygodnie pasowało. To można zrobić, że w kolejnym odcinku, to po kolejnym moim odcinku siadam, ja bym usiadł, bym to mapę ogarnął, kurna, to.
No.
Czy ogarnął, no tego save'a, nie? Bo nie wiem, czy chyba, no chyba, że ci się chce być jakiegoś, jakiś...
Znaczy ogólnie, moim zdaniem,
No dawaj, powiedz ty, ja zaraz powiem.
ten save jest do końca zbugowany. Bo tutaj mam na polu 50-60 FPS-ów, a jak wchodzę na gospę to mam...
No ale ja już swoje, ale przecież, ale ja save'a naprawiłem już. Ja sobie save'a zrobiłem kopię. Znaczy kopię, no nowy save stworzyłem tak jakby.
Aha, okej, dobra.
Dlatego ja nie mam problemu z save'em, tylko no i nowy save jest stworzony, musisz wbić i pomalować.
No, okej.
Rozumiesz już?
Tak, wiem.
No. Tylko jeżeli to się nie, jeżeli tamto malowanie gówno nam da, no to niestety będzie któryś musiał zbudować tą gospę jeszcze raz. Ale wydaje mi się, że tam to zadziała.
Okej, mogę...
Tak mi się wydaje, że to zadziała.
Okej. No, zrobimy tutaj sobie ten kawałek. Skończymy i pojedziemy tam.
Długo jeszcze będzie
Myślę tak jeszcze z 5 minut do 17. 21:17 tak nagrywać.
Czekaj, czyli za 5 minut mogłem już uciekać, czy jeszcze będziesz potem stream nagrywał?
No nie, tak 17 myślę, że skończę. Może 16.
Ej, dobra, to jeszcze... Dobra, to poczekam. Bo włączę live 20 po półtorej godziny za 10 11, okej. Ja.
No, więc miejmy nadzieję, że kolejny odcinek pojawi się w kwietniu. Choć możliwe, że to będzie maj, ale...
Nie no, statystyka jest taka, że każdy odcinek jest, po jednym odcinku każdego jest w jednym miesiącu.
No, więc będzie w maju, a później u mnie... Teraz będzie u Maćka w kwietniu, a u mnie się widzimy w maju. Więc no.
Tak, i przyjdzie wakacje i będziemy jednego dnia usiądziemy i 1000 odcinków.
Tak. Choć jak chcesz, jutro możemy nagrać do ciebie.
O, no ja jestem za.
No, widzisz. Nawet możemy tak koło południa.
O, no i widzisz, chyba będę w domu. Nawet ci dam znać, do której.
Ja tak mogę od 11.
Tak to nagrasz, zapamiętaj, powiesz.
No mów, mów, mów.
Tylko pobierz to najnowszą wersję Szpakowa.
Tak. Skończę nagrywać, to zacznę pobierać. Znaczy no. Wiesz, o co chodzi.
Tak. No i im szybciej nagramy, tym szybciej będzie z głowy odhaczone i człowiek będzie...
Mhm. No więc wracając, jutro po 11:30 jestem dostępny.
No i super, mi to pasuje.
No i git.
Mi to pasuje.
Dobra.
To kończysz już?
No, dojadę do końca i będę kończył.
No i, ale zgub.
Dobra. No to oto tym pięknym akcentem Zetora i szczekającego psa sąsiadki kończymy odcinek. Był z nami Maciek.
Mamy sąsiada?
Tak.
Tak.
O, tu go nie słychać, dobra. Był z nami Maciek.
Oczywiście, że byłem.
No, musiał być.
Byłem.
Na Discordzie, nie w grze, no ale tak wyszło. Byłem ja. Tak. Był pies. Był Zetor. A ten. No i to...
Byłeś ty! I był odcinek nagrany.
Tak.
I jeszcze w kwietniu.
Tak.
O.
Dokładnie. Więc widzimy się nie wiem kiedy.
Tak.
Miejmy nadzieję, że może jeszcze w tym tygodniu. Znaczy w tym następnym tygodniu. No wiesz, o co chodzi. I wy też wiecie. Jak wy to widzicie, to w tym tygodniu. Więc no, wypadłem z sprawy, jak się zakończą odcinki, więc siema.
Nara.